Witam, ja jestem Kacper Kamerzysta. W dzisiejszym filmie, dzisiaj taki urbex. Dzisiaj chciałem wam pokazać myjnię opuszczoną. Nie wiem, czy to jest opuszczone, mniejsza o to. Zobaczmy sobie yy, oczywiście myjnię, myjnię opuszczoną. Moi drodzy, tutaj jest cała elektronika. Mamy tutaj yy, taki odkurzacz. Zobaczcie. Mamy tutaj, yy, że można sobie umyć. Yy, licznik prawdopodobnie działa. Mamy tutaj zasady, jak co robić. Moi drodzy, tu przejdźmy sobie tutaj na te obrazki. Zobaczcie. Yy, no i tutaj mamy reklamy. Chodźcie do kolejnego stanowiska. Tutaj zresztą tak, sta- tak samo. Moi drodzy, tu są właśnie stanowiska. To dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć.